Po zakończeniu II wojny światowej w 1945 roku Polska została formalnie wyzwolona spod okupacji nazistowskiej przez siły Armii Czerwonej. Jednak to wyzwolenie szybko przerodziło się w nową formę dominacji, tym razem ze strony Związku Radzieckiego. Kraj, zniszczony przez wojnę, nie miał szansy na pełne odzyskanie suwerenności, gdyż został okupowany i politycznie kontrolowany przez Moskwę. Wojska sowieckie pozostały na terytorium Polski nawet po oficjalnym zakończeniu wojny, zapewniając stłumienie wszelkiego oporu wobec komunizmu. Członkowie antykomunistycznego ruchu oporu, w tym Armia Krajowa, która walczyła z nazistami, byli prześladowani, aresztowani, deportowani lub mordowani przez Sowietów i lojalne wobec nich siły bezpieczeństwa. Był to początek systematycznego procesu eliminowania opozycji politycznej i militarnej wobec nowego reżimu. Zamiast przywrócić uznawany międzynarodowo rząd na uchodźstwie w Londynie, który cieszył się również poparciem społecznym, Związek Radziecki narzucił Polskiemu Komitetowi Wyzwolenia Narodowego, PKWN, z siedzibą w Lublinie funkcję tymczasowego rządu, całkowicie podporządkowanego interesom Moskwy. Wraz z umocnieniem tej władzy Polska została faktycznie przekształcona w państwo satelickie ZSRR. Opozycja demokratyczna, zwłaszcza członkowie Polskiego Stronnictwa Ludowego, PSL, pod przywództwem Stanisława Mikołajczyka, była systematycznie marginalizowana. Komuniści przy wsparciu sowieckiego NKWD, a później polskiej bezpieki UB, zastraszali, aresztowali i mordowali przeciwników politycznych. Media, związki zawodowe i organizacje społeczne znalazły się pod kontrolą komunistów, co wyeliminowało przestrzeń dla debaty publicznej i oporu obywatelskiego. Pomimo obietnic złożonych na konferencji w Jałcie, które przewidywały wolne i demokratyczne wybory w krajach wyzwolonych spod okupacji nazistowskiej, proces wyborczy w Polsce został brutalnie zmanipulowany. Wybory parlamentarne ze stycznia 1947 roku były naznaczone zastraszaniem, fałszowaniem głosów i przemocą wobec przeciwników. Polska Partia Robotnicza PPR, wspierana bezpośrednio przez ZSRR, odniosła przytłaczające i nielegalne zwycięstwo. Wkrótce potem PPR została połączona z Polską Partią Socjalistyczną PPS pod silną presją, tworząc Polską Zjednoczoną Partię Robotniczą PZPR, która jako partia jednopartyjna rządziła krajem aż do roku 1989. W latach 1945 do 1947 Polska przeszła od okupacji nazistowskiej do komunistycznej dyktatury wspieranej przez Stalina. Okres ten oznaczał koniec powojennych aspiracji demokratycznych i początek 4 dekad represji, kontroli ideologicznej i podporządkowania się blokowi sowieckiemu.
Po konsolidacji władzy komunistycznej w Polsce gospodarka kraju przeszła radykalne przekształcenia, całkowicie ukształtowane na wzór sowiecki. Początkowo obiecywano społeczeństwo równościowe, pełne zatrudnienie i rozwój przemysłowy, jednak w kolejnych dekadach ujawniła się mieszanka nieefektywności gospodarczej, chronicznych niedoborów, niezadowolenia społecznego i powracających kryzysów społecznych. W pierwszych latach reżimu władze rozpoczęły agresywny proces kolektywizacji rolnictwa, próbując zmusić chłopów do porzucenia prywatnych gospodarstw i przyłączenia się do państwowych spółdzielni rolnych, znanych jako PGR-y, Państwowe Gospodarstwa Rolne. Podobnie jak w innych krajach bloku sowieckiego, polityka ta spotkała się z silnym oporem ze strony ludności wiejskiej, ponieważ większość Polaków ceniła sobie prywatną własność ziemi. Chociaż reżimowi nigdy nie udało się całkowicie kolektywizować rolnictwa w Polsce, jak miało to miejsce w ZSRR, niezależni chłopi byli prześladowani, obciążani nadmiernymi podatkami i ograniczano im możliwość sprzedaży produktów rolnych na wolnym rynku, co przyczyniło się do spadku produkcji rolnej i niedoborów żywności. Równocześnie cały sektor przemysłowy został znacjonalizowany. Fabryki, kopalnie, banki i usługi znalazły się pod kontrolą państwa. Gospodarka stała się centralnie planowana z celami i normami wyznaczanymi przez biurokratyczne organy bez uwzględnienia rzeczywistych potrzeb ludności. Reżim komunistyczny postawił na przyspieszoną industrializację, zwłaszcza w dziedzinach przemysłu ciężkiego, górnictwa, hutnictwa, zbrojeniówki i infrastruktury. Powstały wielkie kompleksy przemysłowe, jak słynna Nowa Huta pod Krakowem, symbol nowego socjalistycznego robotnika. Model ten wiernie podążał za zasadami sowieckimi. Rozwój przemysłowy oparty na wielkich przedsięwzięciach publicznych, nastawiony na wzmocnienie militarne i eksport wewnątrz bloku socjalistycznego kosztem produkcji dóbr konsumpcyjnych. W efekcie powstała nierównowaga gospodarcza, podczas gdy fabryki stali i traktorów rozkwitały, panował chroniczny brak podstawowych produktów takich jak mięso, mleko, mydło, odzież, a nawet papier toaletowy. Jakość życia ludności została odsunięta na dalszy plan. Z biegiem lat społeczeństwo coraz bardziej odczuwało negatywne skutki gospodarki planowej, brak wolności gospodarczej, nieefektywność produkcji państwowej i ignorowanie realnych potrzeb społeczeństwa wywoływały głęboki społeczny niepokój. Do głównych problemów należały długie kolejki po żywność i podstawowe produkty, zły stan mieszkań i chroniczny brak lokali, niskie i zamrożone pensje przy ukrytej inflacji, degradujące warunki pracy bez realnych praw związkowych, korupcja i przywileje partyjnej elity.
Taka sytuacja doprowadziła do serii protestów jak robotnicze zamieszki w Poznaniu w 1956 roku, protesty na Wybrzeżu w 1970 roku oraz inne manifestacje pracownicze, które domagały się nie tylko poprawy warunków życia, ale także większej wolności i szacunku. Pomimo kilku krótkich okresów pozornego wzrostu gospodarczego, podtrzymywanego głównie przez zagraniczne pożyczki, zwłaszcza w latach 70., model komunistyczny okazał się długofalowo nie do utrzymania. Brak innowacyjności, marnotrawstwo zasobów i systemowa korupcja podkopały fundamenty systemu. W latach 80. kryzys gospodarczy stał się oczywisty, dając początek ruchowi Solidarność, pierwszemu niezależnemu związkowi zawodowemu w bloku wschodnim, który skupił społeczne niezadowolenie i odegrał kluczową rolę w upadku komunistycznego reżimu w Polsce. Próba narzucenia Polsce komunistycznego modelu gospodarki opartego na kolektywizacji i upaństwowieniu doprowadziła do strukturalnej nieefektywności, cierpienia społecznego i głębokiego niezadowolenia ludności. Choć reżim obiecywał sprawiedliwość i postęp, naród polski przez dekady doświadczał niedoboru, wyrzeczeń i represji. Kolejne kryzysy gospodarcze napędzane centralistyczną polityką oderwaną od rzeczywistości odegrały kluczową rolę w upadku komunizmu w kraju. Choć reżim komunistyczny w Polsce miał pełną kontrolę nad państwem i społeczeństwem, z biegiem dekad zaczęły pojawiać się ogniska oporu i buntów społecznych, zwłaszcza wśród robotników przemysłowych, którzy początkowo mieli być głównymi beneficjentami obiecanego systemu socjalistycznego. Narastająca frustracja związana z warunkami gospodarczymi, represjami politycznymi i brakiem wolności doprowadziła do serii protestów i powstań, które zapoczątkowały proces erozji komunistycznego reżimu. Pierwszy poważny wstrząs dla władzy miał miejsce w czerwcu 1956 roku w Poznaniu, jednym z najważniejszych ośrodków przemysłowych Polski. Tysiące robotników z miejscowych zakładów pracy wyszły na ulicę, protestując przeciwko niesprawiedliwym płacom, absurdalnym normom produkcyjnym, niedoborom żywności i represjom ze strony państwa. Protest rozpoczął się jako strajk o lepsze warunki pracy, ale szybko przekształcił się w powszechny bunt przeciwko systemowi komunistycznemu. Na ulicach rozbrzmiewały hasła chleba i wolności oraz precz z Rosjanami. Odpowiedź władz była natychmiastowa i brutalna. Powstanie zostało stłumione z użyciem wojska i bezpieki UB. Zginęło około 70 osób, niektóre źródła podają ponad 100, w tym cywile i nastolatkowie. Tysiące zostały aresztowane, przesłuchiwane i torturowane. Wydarzenie to przeszło do historii jako Poznański Czerwiec i było pierwszym wyraźnym sygnałem, że naród polski nie zaakceptuje na zawsze narzuconego z góry reżimu. 14 lat później napięcie znów wybuchło. W grudniu 1970 roku rząd ogłosił drastyczną podwyżkę cen podstawowych produktów spożywczych, takich jak chleb, mięso i cukier, bez równoczesnego wzrostu płac.
Decyzja ta wywołała natychmiastowy bunt robotników, zwłaszcza w miastach portowych i przemysłowych Gdańsku, Gdyni, Szczecinie i Elblągu. Strajki, demonstracje i okupacje zakładów pracy ogarnęły cały region. Rząd kierowany przez Władysława Gomułkę ponownie zareagował przemocą. Wysłano czołgi i wojsko, aby stłumić protesty. Najtragiczniejsze wydarzenia miały miejsce w Gdyni, gdzie wojsko otworzyło ogień do robotników idących do pracy. Zginęło około 45 osób, a setki zostały ranne. Obrazy ciał niesionych ulicami wstrząsnęły krajem. Presja społeczna i kryzys polityczny zmusiły Gomułkę do ustąpienia. Został zastąpiony przez Edwarda Gierka, który obiecał reformy i poprawę sytuacji gospodarczej. W czerwcu 1976 roku rząd Gierka popełnił ten sam błąd. Ogłosił kolejne podwyżki cen, co wywołało nową falę strajków i protestów. Największe ogniska buntu to Radom, Ursus, dzielnica przemysłowa Warszawy i Płock. Tym razem również doszło do brutalnej represji. Tysiące robotników zostało aresztowanych, pobitych i wyrzuconych z pracy. Zakłady pracy były otaczane przez milicję i bezpiekę. Jednak tym razem pojawiła się nowa, zorganizowana odpowiedź społeczeństwa. Intelektualiści, artyści, prawnicy i duchowni założyli KOR, Komitet Obrony Robotników, tajną organizację wspierającą ofiary represji i dokumentującą łamanie praw człowieka. KOR był przełomowym momentem, ponieważ zjednoczył robotników i inteligencję, tworząc podwaliny pod przyszły ruch Solidarność. Solidarność. Po każdej fali protestów reżim komunistyczny dokonywał jedynie doraźnych i powierzchownych ustępstw, takich jak zamrożenie cen, obietnice dialogu czy zmiany na stanowiskach partyjnych. Jednak autorytarna i represyjna struktura pozostawała nienaruszona. Bunty te ujawniły pewien schemat. Naród polski był gotów walczyć o godność, a władza ustępowała jedynie pod presją masowych mobilizacji. Pomimo represji każdy protest pozostawiał polityczne i społeczne blizny, podważając legitymację reżimu i wzmacniając świadomość oporu. W latach 1956-1976 robotnicze bunty w Polsce pokazały, że nawet w warunkach dyktatury nie można całkowicie zdusić woli ludu. Wydarzenia te utorowały drogę dla powstania szerszego społeczno-politycznego ruchu, czego kulminacją było pojawienie się w latach 80. Solidarności, niezależnego związku zawodowego, który postawił reżim komunistyczny pod ścianą. Iskra oporu zapalona przez robotników z Poznania, Gdańska i Radomia nigdy nie zgasła. Początek lat 80. XX wieku był punktem zwrotnym w historii komunistycznej Polski. Po dekadach represji, kryzysów gospodarczych, buntów społecznych i totalitarnej kontroli narodził się ruch bezprecedensowy nie tylko w Polsce, ale w całym bloku sowieckim – Solidarność. Kierowany przez Lecha Wałęsę, elektryka ze Stoczni Gdańskiej, ruch ten szybko przekształcił się w największą siłę społeczną i polityczną Europy Wschodniej, pokojowo rzucając wyzwanie komunistycznemu reżimowi. Sytuacja gospodarcza Polski pod koniec lat 70.
była katastrofalna. Niedobory żywności, wzrost cen, niskie płace i długie kolejki po podstawowe produkty stały się codziennością. Społeczeństwo wyczerpane żyło w atmosferze represji i nieustannej inwigilacji. W sierpniu 1980 roku robotnicy stoczni imieniem Lenina w Gdańsku rozpoczęli zorganizowany strajk w proteście przeciwko warunkom pracy i kosztom życia. Przywództwo nad ruchem objął Lech Wałęsa, robotnik wcześniej zwolniony za działalność związkową. To, co zaczęło się jako lokalny strajk, szybko przekształciło się w ogólnonarodowy ruch protestu i mobilizacji społecznej. Z tego strajku narodziła się Solidarność, pierwszy wolny i niezależny związek zawodowy w kraju pod rządami komunistycznymi. Ruch szybko wykraczał poza ramy związkowe, stając się siłą obywatelską i polityczną, formułując postulaty dotyczące praw człowieka, wolności słowa, sprawiedliwości społecznej i reform demokratycznych. W ciągu kilku miesięcy Solidarność liczyła już ponad 10 milionów członków, czyli około 1/3 dorosłej populacji Polski. Ruch zjednoczył robotników, intelektualistów, studentów, ludzi wierzących i rolników, tworząc szeroki front społeczny, który sprzeciwiał się reżimowi w sposób pokojowy, zorganizowany i powszechny. W obliczu rosnącej siły strajku i wsparcia społecznego, zarówno krajowego, jak i międzynarodowego, rząd komunistyczny został zmuszony do negocjacji z protestującymi, co było wydarzeniem bez precedensu w bloku sowieckim. W dniu 31 sierpnia 1980 roku podpisano tzw. Porozumienia gdańskie, w których władze zgodziły się na szereg postulatów ruchu, w tym prawo do tworzenia niezależnych związków zawodowych, uznanie prawa do legalnego strajku, wolność słowa w mediach, poprawę płac i warunków pracy. Był to pierwszy raz, gdy rząd komunistyczny oficjalnie ustąpił przed ruchem społecznym i dopuścił istnienie organizacji niezależnej od partii, prawdziwy wstrząs polityczny w kontekście zimnej wojny. Wzrost Solidarności był również wspierany przez Kościół katolicki na czele z charyzmatycznym papieżem Janem Pawłem II, Polakiem z pochodzenia. Jego wizyty w ojczyźnie wzmacniały morale społeczeństwa i utwierdzały w wartościach godności ludzkiej, wolności i bez przemocy. Sojusz między robotnikami a inteligencją, wzmocniony duchowością katolicką, nadał ruchowi etyczną i moralną podstawę, która odróżniała go od innych form opozycji w krajach komunistycznych. Rosnąca siła Solidarności była obserwowana z ogromnym niepokojem w Moskwie. Związek Radziecki obawiał się, że wirus pokojowego oporu rozprzestrzeni się na inne kraje Układu Warszawskiego. Polska stała się najsłabszym ogniwem łańcucha sowieckiego, a zarazem epicentrum przemian, które podważały cały porządek bloku.
Wschodniego. Wzrost Solidarności w latach 1980 do 1981 był kamieniem milowym w historii oporu wobec komunizmu. Pokazał, że zmiana jest możliwa w sposób pokojowy i zorganizowany, bez użycia przemocy. Pomimo represji, które nadeszły później, zamach stanu w 1981 roku i wprowadzenie stanu wojennego, ruch zasiał już ziarno, które ostatecznie doprowadziło do upadku dominacji sowieckiej w Polsce w 1989 roku. Solidarność nie była tylko związkiem zawodowym, była symbolem nadziei, odwagi i narodowego dążenia do samostanowienia. Po meteorycznym wzroście Solidarności reżim komunistyczny w Polsce pogrążył się w głębokim kryzysie. Władze, naciskane przez Moskwę i obawiające się utraty kontroli nad krajem, zdecydowały się na drastyczną odpowiedź – wprowadzenie stanu wojennego. W latach 1981 do 1983 Polska pogrążyła się w jednym z najmroczniejszych okresów swojej powojennej historii, naznaczonym brutalnymi represjami, militaryzacją życia cywilnego i systematycznym ograniczaniem wolności. 13 grudnia 1981 roku generał Wojciech Jaruzelski, ówczesny premier i pierwszy sekretarz PZPR, ogłosił w telewizji wprowadzenie stanu wojennego, stan wojenny, twierdząc, że kraj stoi na krawędzi chaosu, a interwencja sowiecka jest nieunikniona. W rzeczywistości był to wewnętrzny zamach stanu przeprowadzony przez polskie wojsko w celu zniszczenia Solidarności i przywrócenia pełnej kontroli reżimu. Zawieszono prawa obywatelskie, zakazano strajków, a cenzura, już wcześniej obecna, została zaostrzona do skrajnych poziomów. Kraj został objęty kontrolą wojskową, czołgi i transportery opancerzone na ulicach, godzina policyjna, zakaz zgromadzeń publicznych oraz tysiące arbitralnych aresztowań. Tylko w pierwszych dniach zatrzymano ponad 10 tysięcy osób, w tym niemal całe kierownictwo Solidarności z Lechem Wałęsą na czele, który został odizolowany i przetrzymywany w pilnie strzeżonym ośrodku przez blisko rok. Zamknięto również uczelnie, organizacje społeczne, niezależne gazety, a Kościół był pod ścisłym nadzorem. Robotnicy, którzy próbowali organizować protesty, byli bici lub zabijani, jak w przypadku masakry w kopalni Wujek, gdzie oddziały specjalne zabiły 9 górników protestujących przeciwko represjom. Pomimo brutalności Solidarność nie została zniszczona. Ruch przeszedł do podziemia, organizując się w tajnych komórkach, sieciach wsparcia i niezależnych publikacjach. Akty oporu cywilnego obejmowały kolportaż ulotek, nielegalne audycje radiowe, strajki błyskawiczne i ciche protesty, takie jak zapalanie świec w oknach na znak żałoby narodowej. Kościół katolicki pod duchowym przewodnictwem papieża Jana Pawła II Odegrał kluczową rolę w podtrzymywaniu ducha oporu. Świątynie stały się miejscami schronienia, wsparcia i symbolicznej koordynacji opozycji. Papież stanowczo potępił represje i wielokrotnie apelował o pokój i pojednanie. Wprowadzenie stanu wojennego spotkało się z natychmiastowym potępieniem międzynarodowym, zwłaszcza ze strony Stanów Zjednoczonych i krajów Europy Zachodniej. Rząd amerykański pod przewodnictwem Ronalda Reagana nałożył sankcje gospodarcze na Polskę i Związek Radziecki, jednocześnie udzielając finansowego i logistycznego wsparcia podziemnej Solidarności za pośrednictwem organizacji takich jak CIA i zachodnie związki zawodowe. Te naciski w połączeniu z pogłębiającym się kryzysem gospodarczym postawiły reżim Jaruzelskiego w ogromnym napięciu. Stan wojenny został oficjalnie zniesiony w lipcu 1983 roku, ale jego skutki odczuwano jeszcze przez wiele lat. Wielu więźniów politycznych pozostało za kratami, a Solidarność nadal była organizacją nielegalną. Władze liczyły na to, że czas, zmęczenie i represje zduszą ruch, lecz iskra oporu zakorzeniła się już głęboko w polskim społeczeństwie. Od tego momentu walka opozycji stała się mniej widoczna, lecz bardziej strategiczna i wytrwała, przygotowując grunt pod triumfalny powrót Solidarności pod koniec dekady. Okres stanu wojennego 1981-1983 był najbardziej brutalną próbą reżimu komunistycznego, by zdławić opór społeczny w Polsce. Mimo represji rząd nie zdołał zniszczyć Solidarności, która przetrwała w podziemiu dzięki wsparciu społeczeństwa, Kościoła i wspólnoty międzynarodowej. Ten okres pokazał, że ani czołgi, ani więzienia nie były w stanie zniszczyć pragnienia wolności i godności wśród Polaków. To z tej cichej, uporczywej walki Solidarność odrodziła się silniejsza w kolejnych latach, co ostatecznie doprowadziło do pokojowej transformacji ustrojowej w 1989 roku. Druga połowa lat 80. XX wieku oznaczała stopniowy upadek reżimu komunistycznego w Polsce, który nie był już w stanie powstrzymać społeczeństwa coraz bardziej zmobilizowanego, gospodarki znajdującej się w ruinie oraz porządku międzynarodowego ulegającego przemianom. W przeciwieństwie do innych krajów, gdzie koniec komunizmu nastąpił przez gwałtowne zerwanie lub przemoc, w Polsce dokonało się to w sposób pokojowy i negocjowany, stając się historycznym przykładem przemiany politycznej bez wojny domowej. Upadek reżimu komunistycznego w Polsce, sformalizowany poprzez wolne wybory w 1989 roku i powołanie rządu kierowanego przez Tadeusza Mazowieckiego, oznaczał początek rozpadu żelaznej kurtyny. Proces ten zakończył się upadkiem muru berlińskiego w listopadzie 1989 roku, a kilka lat później oficjalnym końcem Związku Radzieckiego w 1991 roku.
To, co wydawało się niemożliwe w poprzednich dekadach, pokojowa dezintegracja bloku sowieckiego, stało się w dużej mierze możliwe dzięki zorganizowanemu oporowi polskiego społeczeństwa obywatelskiego z Solidarnością w centrum walki. Polska utorowała drogę do zjednoczonej, pluralistycznej i demokratycznej Europy. Ruch Solidarności i jego przywódcy zdobyli światowe uznanie. W 1983 roku, jeszcze w trakcie represji stanu wojennego, Lech Wałęsa został uhonorowany pokojową Nagrodą Nobla, co było wyrazem uznania dla jego przywództwa w pokojowej walce przeciwko uciskowi i niesprawiedliwości. W 1990 roku Wałęsa został wybrany na prezydenta Polski, co symbolizowało zwycięstwo demokracji nad totalitaryzmem i siłę zorganizowanego społeczeństwa. Jego droga uosabiała nadzieję, odwagę i wytrwałość całego narodu. Transformacja nie oznaczała tylko zmiany reżimu, lecz głęboką przemianę we wszystkich aspektach życia Polski. Polityka, wprowadzenie demokratycznego systemu wielopartyjnego, wolnych wyborów oraz poszanowania praw człowieka. Społeczeństwo, rozszerzenie wolności słowa, niezależna prasa i pluralizm kulturowy. Gospodarka, wdrożenie gospodarki rynkowej, prywatyzację i otwarcie na handel międzynarodowy. Międzynarodowo, integracja Polski z Unią Europejską i NATO, umocnienie pozycji na arenie światowej. Te zmiany pozwoliły krajowi na szybki rozwój, dzięki czemu obecnie Polska jest jedną z najsolidniejszych demokracji w Europie Środkowej. Polskie doświadczenie jest studiowane na całym świecie jako model pokojowego oporu i demokratycznej transformacji. Udowodniło, że mobilizacja społeczna, jedność społeczna i dialog mogą obalić reżimy autorytarne, niekoniecznie sięgając po przemoc. Ponadto rola Kościoła katolickiego, intelektualistów, robotników i ruchów społecznych w tym procesie potwierdziła znaczenie szerokiego i różnorodnego udziału obywateli w budowie zdrowych demokracji. Dziedzictwo polskiej transformacji wykracza poza jej własną historię. Zwycięstwo Solidarności i koniec komunizmu w Polsce stanowiły punkt zwrotny na arenie międzynarodowej, który zmienił porządek polityczny XX wieku i zapoczątkował nową erę wolności, praw obywatelskich i współpracy międzynarodowej. Odwaga Polaków w latach 80. pozostaje inspiracją dla wszystkich walczących o sprawiedliwość, demokrację i godność ludzką na całym świecie.